Jak pobrać wodę do badania? W zestawie od laboratorium J S Hamilton do samodzielnego pobrania próbki wody otrzymacie Państwo w pakiecie wszystkie niezbędne przedmioty. Przed przystąpieniem do pobierania próbki należy uprzątnąć wszystko wokół zlewu. Używane narzędzia powinny być czyste i przede wszystkim nie posiadające oznak rdzy. Przed pobieraniem należy zdjąć z rąk biżuterię, żeby jej nie uszkodzić i nie zabrudzić pobieranej próbki, oraz założyć sterylne rękawiczki, aby nie uszkodzić skóry dłoni. Przed rozpoczęciem spuszczania wody i pobierania próbki należy zdjąć z kranu wszelkie urządzenia przeciwrozbryzgowe, sitka, perlatory. Perlator z wylewki najlepiej odkręcić za pomocą odpowiedniego narzędzia. Przed poborem należy odkręcić kran na piętnaście sześćdziesiąt minut. Czas spuszczania wody zależy od częstotliwości użytkowania kranu oraz długości przewodu doprowadzającego wodę od ujęcia głównego, jednakże powinien wynosić minimum piętnaście minut. W czasie przepłukiwania instalacji możemy wykonać prace przygotowawcze do poboru. Przygotowujemy wiaderko z wodą, którego użyjemy do zagaszenia płomienia po opalaniu kranu. W celu przygotowania pochodni do opalania wykorzystamy waciki kosmetyczne, które zawijamy ściśle na szpikulec. Pochodnia gotowa. Ponadto opisujemy butelkę imieniem i nazwiskiem oraz numerem zlecenia. Po zakończeniu spuszczania wody zakręcamy kran i wykorzystując jeden z wacików obmywamy wylewkę płynem dezynfekującym.
Następnie przygotowany wcześniej szpikulec zanurzamy w płynie łatwopalnym i podpalamy. Opalamy kran do momentu, aż usłyszymy charakterystyczne skwierczenie. Pomijamy opalanie wylewki, gdy posiadamy kran z tworzyw sztucznych, marmuru lub gdy nie odkręciliśmy perlatora. Dezynfekujemy rękawiczki. Odkręcamy ponownie kran. Woda powinna wypływać swobodnym strumieniem. Napełniamy pojemnik do około trzech czwartych objętości i natychmiast zamykamy. Przygotowujemy próbkę do wysyłki. W celu zabezpieczenia pojemnik wkładamy do strunowego woreczka i następnie do styroboksu z wkładem chłodzącym. Możemy dodatkowo zabezpieczyć próbkę i przestrzeń wolną wypełnić folią bąbelkową. Styroboks oklejamy listem przewozowym i zamykamy.
Gotowe. Wysyłamy do laboratorium i czekamy na wynik badania.